No dalej, przed nami dużo roboty.
Eee.
Mówię, że przed nami dużo roboty.
Musimy gotowi być na ten dzień, ten dzień. Musimy gotowi być na specjalny dzień.
Wycinamy girlandę na ładny kształt.
Jest ta uroczystość, to kumpel jest nasz.
Ciuszki eleganckie mogę w końcu ubrać. Muszę zdecydować, który krawat wybrać.
Musimy gotowi być na ten dzień, ten dzień.
Musimy gotowi być na specjalny dzień.
Czeszę włosy swe.
Zęby myję też.
Skarpety wyprasuję.
Słodycze wyjmuję.
Wkładam w kopertę życzenia.
Zmywam dokładnie naczynia.
Najpierw rozgrzej margarinę.
Zmiel maszynką świeżą wołowinę.
Następnie przygotuj brytwankę.
I dodaj trochę więcej margaryny.
Musimy gotowi być na zapiekankę.
ten dzień, ten dzień.
E?
Hmm?
To na co
Och nie, to na pogrzeb, to na pogrzeb, przepraszam.